O kurde.
Chodź tu.
Czekaj, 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 panie, powoli. Gdzie my tu jesteśmy? Co to za świat, panie?
Śnieg zaczął padać, chodź.
Zaraz. Idę, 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 idę.
sto dziewięćdziesiąt metrów jeszcze mamy, o jest. Idziesz?
Idę, idę, idę. Ale ja powoli idę, bo trzeba uważać. Kurde, panie.
Czekaj, na, uli na, na ulicy tu jest zombiak, uważaj. Bo to następny. O, o. Czekaj, czekaj.
Dużo nie mamy, dużo nie mamy przy sobie.
Tu następny idą.
Zombiaki trzeba uważać.
Wredna jakaś tu baba taka jest jedna.
Wredna baba, trzeba uważać też.
Kto tam biegnie? Ty, patrz, widzę gościa.
He?
Chodź, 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 chodź. Pobiegł.
No to zostaw go lepiej, nie wiem.
Chciałem, chciałem siekierą zabić.
<laughs> Nie morduj. Nie, zostaw go.
Co?
Biedak jakiś.
Gdzie za mną?
Ja idę, idę powoli, ja nie biegnę, bo tu pełno sobiaków je.
A ty tam, a ty tamtędy poszedłeś, ja z lewej strony poszedłem.
Ja się... Aha, ja się schylam. Czekaj, czekaj, czekaj.
O, jaki ty jesteś.
Czekaj, tam jest nasz kolega. Poczekaj, poczekaj, powoli, powoli.
Widzę, już mam sześćdziesiąt metrów.
O kurde.
Tutaj coś mam.
<gasps> Gdzie tu weszłem? O.
Bojówki. Gumiaki ubiorę tam, olać. Czekaj, jak tu się biegało.
Coś tu rąbie drzewo?
Ty, ty jesteś zamknięty tutaj?
Nie musisz tu.
No.
A, siemano!
Siema, siema, kurde.
Kurde, panie.
<laughs> Żyjesz. <laughs> Po co ty tam się patrzysz na to?
Widzisz, nie wiem jak to zrobić, odpalić to.
O, czapeczkę mam ciepło, cieplejszą czapeczkę.
Kominek. Czekaj.
Potrzebuję ognisko. O to właśnie chodzi.
Kogo było można os oskurować?
Ognisko, ognisko.
Czekaj, but.
O, ognisko potrzebujemy. Ognisko. To tylko ważne.
Dawaj, tu trzeba włożyć do ogniska te patyki chyba i coś tam jeszcze, nie wiem. Dokładnie to.
Ktoś tu kaszle.
A, czekaj, właśnie, tutaj gotowanie. Czy potrzebujesz garnek?
Aha. <laughs> Co tu się dzieje?
Paliwo? Widziałeś? Patyków masz.
No?
Wrzuć,
Zaba... Kurde, party jakieś.
wrzuć ten patyk.
Hard.
Czekaj. No co, co, ty nie, umie, nie umiesz tego robić? Zaraz ci pokażę.
Nie, nie wiem.
Eee, a, o to zapalniczki, zapa te musisz tylko. No też nie wiem.
Ale są wilgotne ja mam, nie wiem czy, czy wy macie dobre, nie?
O kurde, jak wilgotne to chyba dupa. Nie, nic nie pisze takiego. He?
Ja mam też wilgotne.
Podniszczone i wilgotne mam ja.
A czemu to nie da zapalić? Hmm. Masz patyk?
Ale
Jest, wszystko jest. No. Do, do podpalenia masz też, jeden z sześć jest.
Nie, patyk. Gdzie? No patyk jest zero.
Jak zero.
patyków jest trzy na dziesięć chyba. A to jakieś takie, nie wiem, kłody.
O kurde, co to było?
Tylko burza.
Jezus Maria. Aż strach. Ja mam w, rę ja mam w rękach ten zapa zapałki, ale nie mogę z nim zrobić.
Czekaj, sobie.
Flaga twoja.
Oskuruj, czekaj. Ja siebie oskuruję. Będą, będą mieli mięsa.
Aha.
Patrz.
Kurde, poczekajcie, no.
Czekaj, patrz, co z niego zostanie. Gotuj tam. O, patrz, zobacz, co z niego zostało.
<laughs>
Czekaj.
A to, poczekaj, to było moje wszystko. Ile mięsa. Ja, o, co teraz jest?
O kurde.
Co to?
Co to kurwa?
Czekaj, czekaj, czekaj. Zamknij te drzwi, <laughs> człowieku, nienormalny jesteś.
Co to było?
Co teraz?
Też świrą był.
Zamknij, aż, aż mi dreszcze mam.
Oho, jaka muzyka.
Jezus. Co to ma być? <laughs> Gotuj coś.
Ja nie wiem. O, gotuj, poczekaj, trzeba odczekać na pewno.
O, kominek zabrałem, czekaj.
Co zrobiłeś?
O to co?
Postaw kominek.
Jak się to wyrzuca?
To się też pytają, co to jest? Kurde.
Admin się wkurzył chyba.
Admin się wkurzył.
O Jezu, co to jest?
Siadaj, panie, kurde, co pan wyprawia?
Mama, czekaj, zaraz przyjdę.
O.
Zamknij te drzwi!
Koniec świata. O Jezu.
O kurde.
O kurde, nie żyje.
O.
Piorun mnie pierdolnął, kurwa. To nie.
Ja zemdlałem.
Czekaj, nie wiem teraz. O, ja... I co teraz, koniec? No chyba.
Ale to...
A ty zginęłeś, panie!
Koniec, po prostu.
Trzeba było być na tym w środku, ja ci mówiłem do środka, nie na dworzu. <laughs>
Pio, piorun, piorun, piorun pierdolnął.
Czekaj,
Piorun pierdolno. O kurde.
To, to się stało, kurwa.
ja, ja, ja już wstaję, czekaj, ja wstaję.
Ja się budzę.
Ja też.
O kurwa.
Oha. No to fajnie było, a ty zginęłeś, ja mówiłem, trzeba się było schować.
<laughs> Boże,
O. <laughs> Alo, alo, nie mogę wstać.
wstawaj, cy!
Jak? Aha. Okej, już mam.
Cy. Czekaj.
Dawaj, musimy jakieś żarcie zrobić. Sikierę pozbierać. Czemu ty masz sikierę tam leży, sikiera twoja?
No dawaj moją siekierę. F.
No ty...
No.
No.
<laughs> Czekaj, ja mogę tu jeszcze jednego oskurować.
Czekaj, kurde. No ten nasz kolega tu zginął, chyba mówiłem, kurde.
Ale czekaj.
O.
Jak to było to ognisko wyrzucić? Czekaj.
Postaw tylko, ja nie wiem, czy ty masz to ognisko.
Ty, ile tu jest?
Znowu zawierucha jakaś. Co to było?
Trzeba do ręki włożyć?
A to był jakiś sztorm.
A są patyki, czekaj. trzy, dziesięć patyków, szmata.
No to wystarczy. Wszystko masz, tylko teraz postaw i trzeba jakoś było podpalić, a on nie chce, ale pod...
O, sorry.
Hej! <laughs> Ła! Nie dość, że kurde, głód mam, to jeszcze bije.
Czemu ja mam krew na ręce? A, bo cię oskurowałem.
A, tak, dlatego pokazuję to właśnie. Jesteś kanibalem, kurde, rękawiczki lepiej lubię. <laughs> Rękawiczki ubierz, ci mówię. Bo jak kogoś spotkasz...
O jest, czekaj.
I co?
Odsuń się.
No to...
Odsuń się. Czemu nie mogę tego położyć?
Ja nie wiem, jak on to położył. Musi się jakoś.
Pokazuje, pokazuje mi na ten.
Co?
Umieść, czekaj.
No i teraz.
A!
O.
Dobra, okej. I teraz tu, tu jest napisane?
Poczekaj, poczekaj, zapalniczki.
F zabierz, chwyć, nie. Tu teraz trzeba...
Gdzie są zapalniczki? E, zapałki. Poszło wszystko. E?
Nie, no musi być gdzieś.
A tutaj są gdzieś, ja już tu mam.
O, mam blisko do was, dwieście metrów.
O! Panie, to dobrze.
Super. A to ja mam tyle żarcia, abyśmy mogli te wszystkie...
Ale jak to teraz podpalić, kurde? Nie da nic zrobić. Jak teraz?
Wszystkie steki usmażyć.
E? No ale jak to zapalić teraz?
Patrz, patrz ile to jest.
<laughs> Ale patrz.
To jest <laughs> dwadzieścia steków leży.
Ja wiem, ale jak to teraz zapalić? Zapałki są, ale co? A, piszę, mokre są zapałki, pisze u mnie.
Ale nie, czekaj.
O kurde.
O, może trzeba wsadzić się.
Gdzie?
Ja mam sto dwadzieścia metrów, może będą dobre zapałki, będę miał,
To może ty będziesz miał dobre, no to dawaj.
Leo, to czekaj, mam garnek tutaj.
jo.
Gar. O, tu są zapałki jeszcze następne. O, te są chyba lepsze, poczekaj.
Czekaj, garnek? Mogę cię bić, tylko garnkiem.
O, czekaj. Te by byli dobre, ale chyba też nie da.
O kurde, zombiaki.
O, nie ma, tylko pisze name, weź, pisze. Nie, coś tu brakuje, kurde, do zapalenia. Mogę się założyć w tym, po lewej stronie, jak mi ten ognisko jest pokazane. Może garnek trzeba wstawić.
Ale jak ty, jak ty tam wszedłeś do tego ogniska? A tu! <gasps> O, kto to jest?
Halo, panie, dobry, dobry,
<laughs> Się przestraszyłem.
<laughs> Hej, hej! Witamy, witamy, kurde.
Taka baba tu weszła, kurde.
Baba to jest dziwnym głosem. <laughs>
Kurde.
Jakaś dziwna ta baba. Czekaj.
Czekaj, dam wam zapałki. Gdzie to, jak położyć te zapałki? Uuu,
O, co to za kurde, za alarmy? Zgasić to proszę, te alarmy. Nie, mi się wydaje, potrzebujesz te drzewo, te duże jeszcze, Adam.
Kurde.
Ty masz sikierę, dawaj, rąbaj drzewo.
Drzewo? To idę rąbać.
No, taki duży, taka, taka większa belka musi być, nie taka mały kijek.
Czekaj.
Wtedy to chyba się zapali.
To idę. Idę, idę, idę po drzewo, poczekajcie tu.
Jo.
Zamknij drzwi.
Kurde. Ja zapał, zapał, zapał.
O, zombiak!
<gasps>
Kurde.
Jak się przestraszyłem. <laughs> Pomóż jemu, kolego, co ty teraz?
Wypuść otwarty.
Ulu, jaki dziwny. Jaki nochal ma.
Nie bij mnie!
<laughs>
Ty mnie zabiłeś, ty ośle?
Ja?
Tak, zabiłeś mnie.
O kurde, sorry.
O, zamiast jego bić.
O panie, sorry, kurde, taki on mocny, a pan Jarek tylko stoi się gapi, kurde, w
Seans filmowy, kurde, dawaj.
Ja, no ty.
Sorry, kurde, no. Jak masz?
pięćset metrów, dobra, przybiegnę do was.
Jeszcze idzie, no, to dawaj.
Ale będziemy mieli steków teraz, ja pierdzielę.
Ja, ja,
O, ale to był zombiak zasrany. Czekaj.
ja go też oskuruję siebie.
Nie, to weź teraz ten. Aha, ty masz sikierę. To idź tam narąbaj drzewka.
Idź cztery rąb, bo ja nie mam nic teraz. O.
Aha, poczekaj, to ja wezmę sikierę. Gdzie jesteś?
Tu mam jakiś domek, może coś znajdę.
Szpadaks. O.
A gdzie, gdzie ja jestem w ogóle? Kurde.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
<laughs> Mnie nie ma, poćwiartowani, ja.
Gdzie ty jesteś? Jak to nie? Jesteś koło nas stoisz, co ty teraz? Gdzie tu też drzewa są? E? O, jaka muzy...
Ty, ktoś sobie tu namiot postawił.
Co? No, to też niektórzy mo można, można.
Namiot tutaj sobie ktoś postawił.
O,
A kod trzeba podać, żeby wejść do namiotu.
o kurde. Jo, jo, trzeba kot mieć. Możesz, możesz kłódkę zakładać.
O kurde, to dwa namioty były.
Ja teraz muszę porąbać drzewo. A co trenuję?
Mam do was trzysta, trzysta metrów.
Co jest? <gasps> Znowu pełno zombiaków, kurde, ja w dupę są. Nie ma żadnego drzewa, żeby można było porąbać.
A tu mam pełno drzew.
O, ale ja twoją siekierę wziąłem.
Okej, ja mam ile? dwieście metrów do was.
Ty nie kradnij jemu!
To moje rzeczy, kurde.
<laughs> Aha, twoje. Czekaj.
sto pięćdziesiąt metrów mam do was.
O, kurtka jakaś. W porządku nawet.
Czekaj, ale to...
O.
Ale to ręcznie też można rozwalać krzaczki. O, ja nazbieram, czekaj.
Ale nie ręcz po co? Ty musisz dużą belkę taką mieć, taki, taki kawałek drzewa, jakby powiedzieć.
Nie, małe patyczki.
Tak. Nie małe patyczki, co ty teraz? Daj, daj, belkę, belkę, Adam.
Taką belkę jakby.
Taka większa belka, może z tym trzeba spróbować, bo te małe patyczki to nie działają.
Mam dwie bel... Mam dwa patyczki duże.
<laughs> Nie patyczki, kurde. Czekaj.
<laughs> Jak ty chcesz belkę podpalić?
B, no ma takie drzewo, kawał drzewa to chyba musi być.
<clears throat> No mam takie.
Czekaj, zaraz porąbię drzewo, teraz ja, o. Tak, zaraz będziemy robić ogień.
Co ja mam na sobie przecież? Mam długie patyki.
O, dobra. O, już jest lepiej, poczekaj, co teraz jest?
Mam do ciebie pięćdziesiąt metrów.
Brenholz pisze. No do palenia, no, już jest, mamy. Dobra, mam dwa, zobaczymy, co będzie.
Ja mam cztery. Chodź tu. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś.
Gdzie to dalej było?
Biegnę ci za plecami.
Tu. <laughs> A ten tu siedzi, kurtka, <laughs> się zamyka.
Teraz siedzi, kurde, a jak ten, to czekaj, zamknę drzwi.
Czekaj, czekaj, ile tu tego jest?
Ja muszę ten.
Dobra, mam patyki, co teraz?
No czekaj. No, widzisz, i
Kominek.
O, widzisz?
teraz wróciłem.
Patrz.
No wróciłem, ale tak i tak teraz da zapalić? Ma ktoś...
A skąd ty tu wziąłeś to drewno?
Ma ktoś ten? No nie da.
Ja mam zapałki.
Zobacz, jak leży fajnie i co teraz? I nie da podpalić tego.
<laughs> Fajnie leży.
Bo... A? Może z tymi zapałkami coś nie tak. Nie, oni są dobre. Te mokre pisze, że są mokre. Hmm, ja nie mam pojęcia, kurde. Bandaż mamy też. To jest, pisze, że tutaj trzeba podpalać, nie?
Kurde.
Hmm, nie wiem. Czemu nie da rady? Hmm. Ale, ale jak ty to, kurde, zrobiłeś ten e, ognisko, panie?
Patyk miałem i tam później to skombinowałem, tę kombinację z tym, z szmatą i później tam była następna opcja, coś tam, nie?
Aha, potem miałeś...
I...
Kurde, no co za...
Kurde.
Nie wiem. Pła, ile tutaj rzeczy leży. Kochen? Może garnek powinien, bo garnek nie, bo tu można włożyć tak, a może ją musi... Ale to trzeba było zapalić, bo można zapalić, nie? A tu nawet zapalić nie da rady. Poczekaj, teraz... No. A może musi być aż sześć, bo pisze cztery sześć. Hmm? Nie, nic nie da, cztery sześć i tak i tak się nie pojawia nowa funkcja. Kurde, laga foja.
To jest jeden z sześciu.
Gdzie? Ja mam, ja wróciłem tam sześć sześć, teraz jest. A, drzewo, ale to, to jednakowo chyba, nie? A nie, dwa są.
Jako paliwo.
No ale to mi się wydaje, to wystarczy, bo to się traci, żeby tak szybko się nie traciło.
No.
No.
Patrzcie, co będzie, patrzcie, co będzie.
O!
Pochodnie.
No ja, pochodnie zrobiłeś, kurde. <laughs> Jak teraz chcesz to, kurtka, woda? Jak to ma funkcjonować?
No właśnie nie wiem.
Panie, kolego! O.
Ale cieplej idzie, czy nie?
No.
Ciepło idzie?
Ja już mam czerwone żarcie, zaraz po mnie, kurde, porąbane.
Dawać puszki, kurde, jak to postawić to pochodnie, da radę? Nie.
No to trzeba garnek mieć. Kamienie.
Może, no kamienia, ale, a po co kamienie?
Kamienie naokoło.
To jeszcze będę upgrade, upgrade zrobić, ale to upgrade po co?
No.
Co tam? Kurde, panie.
Gdzie moje ciało?
Tu idę zabrać moje rzeczy.
Laga?
Kurde, jak to zrobić?
A czemu ty te patyki to wsadziłeś? To tylko puszka miała być. Ale trzeba to zapalić, a nie ma się do zapalenia. Zapałki coś nie chcą działać. Czekaj, bo mogłem się zapytać, ale...
Och, tu jasno fajnie macie. <laughs>
Eee? A nie mogę pisać w ogóle.
O, stek z człowieka, tego jeszcze nie widziałem, kurde. Flaki, steki.
Napisałem, kurczę, ona. Nie wiem, czy to będą inne widzieć? Bo to jest...
Ole mam steków.
Nie, to chyba na żółto pisałem, to chyba jest ten. Nie.
Otwierasz do puszek. Kurde ty, no ja.
No kurde, no co wy za gówno. Ktoś to może powiedzieć? Nie.
To się gówno wyrzuca.
Ah, nie da rady, panie.
Coś brakuje na pewno.
Kurde, wyszłem z gry. Jak to się pisze, żeby, bo jak to się zmienia? Napisałem, ale on nikt nie, chyba nie widział tego tekstu.
Czekaj.
Co jest Lagerfeuer pisze, nie? Jest pokazane. Jest... Co to było?
Coś to było, coś to było koło nas było.
<laughs>
Nie, to ja nacisnąłem.
Czekaj, Kochen. Upgrade. Benzyna jest, no to jest drzewo. Hi, pan Adam, a. Ale to na żółto, to chyba tylko co my tutaj...
A, na żółto, co my.
Ja nie wiem, co to jak, żeby wszyscy widzieli.
Ale się przed enterem, czy co tam wciskasz, nie?
Ja nie wiem, Enta chyba.
Enter.
Albo, albo ty. Nie, Enta.
Ty byście mi wszystko zabrali tam, kurde?
Co ty gadasz tego pata? Nikt ci nic nie zabrał.
Dobra, mam, bawcie się tu, a ja idę.
<laughs> Szukaj, może będzie zapalni... Te będą, no, e, zapalniczka będzie. Bo to kurde nie da rady chyba. Z zapałkami czy jak. Nie mam pojęcia. O! Jeden napisał, to czemu tam nie, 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 nie napisał nic? O kurde, nikt nie chce odpowiedzieć, to nie. Jakiś jeden napisał, Hagi. Hi.
Hagi, no.
Ale ja przedtem napisałem o laga, ja się pytałem, to nic nie odpisali. Jak się podpala, kurde. Może same nie wiedzą. Jedne są... A to też uszkodzone. He, poczekaj. <gasps> Co? Ale porąbane. Nie, też nic nie da. O, o.
To ja już będę miał, ja już będę ginąć, panie. To chyba krótka opowieść dzisiaj na dzisiaj będzie.
Przeżyj.
Kurde, bo nie ma tego, nie ma nic żarcia, nie ma. Hmm. Tyle mięsa, a nie można podpalić ogień.
Tyle trupów tam było.
<laughs> Jo, ile tu tyle mięsa jest, poważnie. Kurde, to niemożliwe.
Szukać mi też jest zimno, kurwa, ale...
Że to nic nie da zrobić, nie? Ale to tak dziwnie wygląda ten lager. Nie, on powinien się palić chyba. Ma wszystko wsadzone jest. I drzewo jest, i wszystko jest. I do, do podpalenia ten te papier jest. No i tylko zapałki. Czy to kurde, czy trzeba zapałki też wsadzić? Nie, chyba nie. E? A może? Nie, gdzie? A. Ech, nie da rady. Nie wiem, nie mam pojęcia, kurde.
O, psikałem. O, o.
Ciemno się robi. Uuu, panie, niebezpiecznie.
Rewolwer.
Ej, drop, ej, drop. Nie interesuje mnie ej, drop żaden. Kurde, no to trudno się mówi. Nie wiem.
Dobra, pobiegaj, a może...
<laughs> Co? Z faklem pójdę, kurde, będę biegał. To jest dziwne, to nie wiadomo jak to trzeba podpalać, kurde, felek. Ach.
Szanka. A.
Kurde, co się dzieje? Co?
Już kaski tylko znajduję strażackie.
To nie da podpalić. Może sztrajcholce nie działają. Zapalniczki, yy, zapałki. Nie wiem.
O, buty robocze. Nowe, wow.
E? Tego nie da tu nic robić.
Nie, chyba trzeba znaleźć ten garnek, tak jak tam jest na tym, wiesz, nakazie.
Chyba jo, chyba trzeba ten garnek i wtedy można, ale...
Trzeba to wszystko szukać.
Ale nie, ale ja wiem, że ognisko można też było palić. Tak mi się wydaje.
Mhm.
Normalnie, tylko żeby, wiesz, nie gotować nic, tylko że palić coś. Yy, ognisko, żeby się paliło. Światełko. Kurde. A tu nie da nic. Hmm. Tu brakuje tylko do gotowania, trzeba tylko mieć ten garnek i takie trzy nogi tam.
Co za dźwięki? No, ale weź to znaleźć.
Nie, to się ro... A nie, to trzeba może nadrobić może. <coughs> Nie wiem, kurde, ciężko. Off time. Podzielić na dwa. O ty kurde, obsikałeś mnie.
Tutaj szukam, wiesz, ale...
He, Anbrin. On to tylko dostarczam ten, aha, on dołożył tylko, jak to się mówi, więcej drzewa, żeby więcej się paliło dłużej.
Mhm.
Ale zapalić to, kurde, Felek nie da coś. W ręce i nie pokazuje, jak zrobię na, na ten ogień. To dziwne. A kto to postawił w ogóle? Kto to postawił? Może ja nie mogę tego zapalić, bo to nie mój. O.
To nie ma znaczenia, jak jesteśmy, jesteśmy w grupie przecież.
Ja... To chyba, no...
Ty postawiłeś?
Ja, ja. Ale to też nie mogę, patrzyłem.
Ale chodź tu. A zrobiłeś, ale miałeś w porządku, bo są popsute, tu leżeli trzy.
Miałem, miałem, miałem dobre, nie?
Miałeś dobre.
No nic nie mogę zrobić, no.
Kurde, to będzie padać. Sorry, przykro mi. Ciemno się robi. Krótka opowieść. Uuu.
Mm, to jest, to jest niemożliwe, żeby tak trudno było znaleźć takie rzeczy. Kurtka puchowa.
Hmm. A ty masz jeszcze ten, te zapałki?
Kominiarka.
Panie.
Mam chyba, no, poczekaj.
No to musisz patrzeć, bo oni szybko się psują. Ja już mam wszystkie popsute, piszę. Co to za gówno? A nie, tylko są jedne popsute. Jak przejedzie myszką.
O nie, już nie mam, bo już chyba zużyłem, czekaj.
Weź tu, weź ten...
Wilgotne mam, wszystkie mam wilgotne, nie?
Leżą tutaj, w porządku nie powinien być, jak naciśniesz ten, do, wiesz.
Ale patrzyłem... A, czekaj tutaj. No.
Oni są w porządku i weź ich w ręce i spróbuj. O. Nie da, nie. Kurde.
Kominek plus, nie wiem czemu.
Kominek? Kurde. Ciemno się zrobiło. O, ja już nie. Pan Adam tam daleko jest.
Mm, to kombinuję, wiesz.
No dobra. Krótka opowieść na dzisiaj, koledzy. <laughs> Jak idę, kurde, nie mam nic do żarcia. Dobra, wy, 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 wybiegam, kurde, coś poszukam do żarcia, bo tak nie idzie. A tu przecież było... Wszystko już patrzyli. A już mam trzy żółty ten. Kurde, co to za gówno. Trzeba było... Oj, tu tak strzelają fajnie, pięknie. A, nie mogę przejść przez ten basenek. Oj, do wody weszło.
O. Skoczyłem, kurde.
Nic nie ma w tych budynkach.
Dobra. Idę tu do góry, kurde, i chyba pójdę spać. O! Pa, halo, halo. Nic tu nie ma?
Mm-mm.
Ja idę spać, kurde, chodzę, żeby nie czuć głodu. <laughs> Może na drugi dzień będzie dobrze. Druga w nocy to dopiero jest. Kurde, to się trze- późno. O, plecaczek znalazłem. Hmm.
Kask hokej. Maska spawalnicza, dobra. Kuchenka gazowa, o.
No, e, co? Ale palnik tylko.
Zestaw sprawczy do...
Palnik czy co to jest?
A, co ja mam? Mam, mam palnik ten u góry.
A to, a kto ma to? A gdzieś była leżała kuchenka, nie? Ta niebieska.
No.
A gdzie to nadal było? O kurde.
Czerwona.
Jaka, nie! Taka musi być butelka z gazem, taka niebieska butelka.
Kap... No, bu no butla, no, no ty, ty, ty to miałeś chyba.
Ale gdzie to teraz jest? O kurde, ja zginąłem przecież. Ja.
Ja mam to dawać tutaj do mnie.
O, to leci, bo kurde, ja padam, ja potrzebuję żarcia. Eee, ludzie, ratujcie. Kurde, to za porąbane.
Ale to trzeba podpalić znowu. <chuckles>
Tak, tylko nie, trzeba aktywować, to tylko trzeba nacisnąć na to i się włączy.
Aha.
Czekają mnie zombiaki, otwórzcie mi drzwi.
Czekaj, no to jo. O kurde.
Otwórzcie mi drzwi, że szybko zamknięcie.
Jo. Dawaj.
Już biegnę, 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 biegnę. Dobra, zamykaj.
<laughs> Szybko!
O!
Stawiaj, panie, kurde, szybko, bo padam, padam.
Czekaj, gdzie to gdzieś wkłada tutaj?
A ty masz, no nie, daj mi to, ja to połączę raz, dwa.
Eee...
Masz to w kurtce jest tam.
Gdzie? W kurtce, w jakiej kurtce?
Myśl, w kurtce. No, tabulator wciśnij tam już. No.
O, jaka kurtka, kurde. A tutaj, o. Adam, gdzie masz ten, ten, ten drugi? A tu, okej, poczekaj, bo... Nie, to trzeba tak chyba. A, poczekaj. Czemu to nie działa? Ja cię.
Musisz połączyć to w ręce mieć i połączyć chyba.
O, teraz. O, no kurde, teraz patrz. Ale garka nie mamy, nie? O, ty.
Mamy chyba, to ktoś miał chyba tam patelnię chyba jakąś.
No nie, pali się, kurde, teraz, ale nie ma garka.
Ty miałeś patelnię.
Ja cię.
Pali się?
Ta, pali się.
A jo, pali się.
<laughs> Ale garka nie ma.
<laughs>
Jakie porąbane.
To wyłącz to.
Nie, może ciepło to.
Gdzieś to była, kurde, patelnia, ktoś to ją miał, nie wiem, no.
Ja, ale to kiedy to było, gdzie to, kiedy to było?
A to w szpitalu chyba została chyba tam.
No. O kurde, panie.
Kurde, mamy teraz... Dobra, zabrałem kuchenkę gazową.
Mm, to nic. Jo, jo, to nic nie da, bo to nie ma garka, nie ma garnek.
A jak, a jakbyś miał puszkę, jakbyś miał puszkę, to nie, nie położy się puszki na ten, na...
Do garka. A. A nie wiem, a nie, chyba nie.
na...
O, ja padam, dobra. Eee, ja kończę.
Padłeś?
Idę spać.
Bo to puszka powinna po, położyć się na tym, nie? Chyba, czy nie?
Nie, nie, to musi mieć garnek i w garnek jeszcze wody wlać. To nie tak łatwo chyba. Bo się za szybko spali. O, panie, ale przytrzymaj pan to. Przytrzymaj pan, idziemy spać.
Nie wywalaj tego, to się przyda, panie. Kładź się spać, pan. Do jutra jak co. Ja idę spać, ja to pieprzę.
O, do jutra.
Żeby głodu nie było. <laughs> Do widzenia, do widzenia. Do zobaczenia. Ała. Kurde.
Jak to, to się położyć tu?